Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale serii Taxi Life. No i słuchajcie, zrobimy sobie kolejne tutaj zlecenia. Tutaj tak patrzę, że ten puchar cały to są wyzwania, ale te wyzwanie sobie zostawię na jakiś inny czas. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj, czemu ja tu nie mogę... Aha, nie mogę zaznaczyć tej osoby, no spoko. Czyli co? Zaznaczymy sobie lokalizację na innego typka. Spoko. No ale tak jak zapowiadałem w wcześniejszym filmie lub jeszcze wcześniej, nie pamiętam, mniejsza z tym. Chcę te wyzwania zrobić. O, poza nagraniem się udało, ale fajnie by było, jakby również w nagrywce coś było. Dobra. Tak jak ja kocham tędy przejeżdżać. Jasny gwint. Tak, zawsze lubię, ja uwielbiam narzekać na te ulice tutaj. Kurde. Ile to jeszcze 300 metrów. Super. Mam nadzieję, że tylko ty nie pojedzie prosto. No właśnie. Też myślałem o tym, żeby zrobić osobny odcinek z tych wyzwań, no ale z drugiej strony jest też pytanie, ile tych wyzwań jest w całej grze. To też może jest to jakiś tam, nie wiem, limit tego. Albo i nie ma limitu, jest to w nieskończoność, cały czas można robić jakieś wyzwania. No ciekawe. No sama gra jest raczej nieskończona. Cały czas można tutaj wozić pasażerów. No, przechodź, aha, rezygnujesz z przejścia, spoko. Mało brakowało teraz. Prawie 100 na godzinę po takiej uliczce. Też może być. Jak daleko w ogóle ja mam? Tak, oczywiście włączam nie ten przycisk, powinienem 400 metrów. O, czasami jakieś małe lagi się pojawiały w tej serii. Między innymi przed chwilą. O, trochę mi tak jakby auto nie chciało wyhamować normalnie, czyli znowu jest coś do robienia. Ja nie wiem, te auta tutaj się psują w szybki sposób.
100 na godzinę jadę, mogę tylko jechać i iść. O, długość hamowania jest... Długo się hamuje tutaj. 1239 metrów, a jak z auta 2 kilometry. Super. I w ogóle powiem wam w taki szybki sposób, że zamiast jeździć na stacje benzynowe, to nie wiem, czy nie lepiej jest robić to w inny sposób, czyli jak mam tab i te inne rzeczy różnego rodzaju, sami wiecie, o co tutaj chodzi, chodzi mi o to właśnie, światła, szyby i tak dalej. To jest tutaj taka opcja chyba w tych czynnościach i tutaj mamy szybkie tankowanie, jest taka opcja i nie wiem, czy ta opcja szybkie tankowanie nie jest lepsza niż jeździć tutaj po tych stacjach benzynowych i marnować na to czas, no nie wiem. A pieniądze wydajemy i tak tyle samo i tak, także wiecie, no. Nie wiem, czy jest sens w ogóle, czy dobrze robiłem, że jeździłem na te stacje benzynowe tak cały czas. Roboty drogowe, super. Idź to szybciej. O, tu już mamy wyzwanie przy tej uliczce. Jak będę gdzieś tam w pobliżu, to może zahaczę o to, fajnie by było. No tak, już się zmniejszyła. Już się zmniejszyło, jak to się nazywało, cierpliwość. Rozumiem, że jakbym przejechał na takim czerwonym, to też by się znowu zmniejszyła cierpliwość. I muszę czekać na te zielone. Jak długo jeszcze? Super. Nie wytrzymam. Wiem, fajny fail wyszedł, ale mam nowego klienta. Kurde, 3 kilometry, jasny gwint.
<sighs> No i po tej trasie znowu będę musiał dotankować benzynę. Jak zwykle w tej grze to bywa, szybko ona upływa. Kurde, co chwilę te światła tutaj. Żebym tylko nie przesadził z prędkością. Dobra, w lewo teraz. Dobrze, że nie muszę używać tych kierunkowskazów, że za to cierpliwość nie spada. A tu jeszcze muszę zjechać. 70 na godzinę mogę jechać. Super. Co z tego, skoro czerwono od razu. W ogóle w tej minimapie też są różne zabytki. Mogę je zlokalizować sobie i pojechać w tamte miejsca, żeby zdobyć kolejne punkty PD. Tylko nie wiem, czy mi się opłaca w ogóle to robić, nawet i na odcinkach, z tego względu, że i tak jeżdżąc po Barcelonie w tej grze i tak czasami spoglądam na różnego rodzaju budynki i szukam, czy czegoś nie ma do zlokalizowania. Także nie wiem, czy jest sens tego. Może to zrobię, nie wiem. Zobaczymy. 1300 metrów mi tu pokazuje, a tu... No dobra, 1,5 kilometra, ok. Z tymi odległościami tutaj różnie bywa. A bardziej prawidłowa jest ta z auta. Co ja robię?
What's wrong with you?
Nieważne, gościu, nieważne co ja wyprawiam, nieważne, już dobrze jedziemy. <laughs> Po prostu ja się zagapiłem, wiesz? Wiem, moja wina. Ale trudno, nic na to nie poradzę teraz. Paliwa mam mało, ale dojadę do celu. Już mam mało. Żeby mi tylko na pasach nikt nie wszedł. Bo w moim przypadku w tej grze to różnie bywa. Znowu na czerwono mi to świeci. Kilometr tylko został mi do przejechania. Także na spokojnie powinienem tutaj zdążyć, zanim mi benzyna całkowicie się wyczerpie. Dobra, przechodź gościu, ale tylko ciebie przepuszczę, tamtego już nie. Bo nie ma to sensu.
Sens może byłby wtedy jeszcze, jakbyśmy za takie przepuszczenie w tej grze dostawali jakieś punkty PD. Ale jak nie ma żadnych takich punktów, no to to jest bez sensu stosować się do niektórych przepisów ruchu drogowego. Widzę, że przechodzisz. A... Gościu, w takim momencie mi wchodzisz. Ile tu mogę jechać? 50, dobra. Czyli niecałe 70. Żeby gość się nie zdenerwował za bardzo. Dobra, myślałem, że tutaj jest wypadek <laughs> jakiś z minimapy, ale cały czas się mylę, że to jest garaż. 300 metrów ponad zostało. Z auta jak wychodzi? No 400 metrów, także jest ok. Wszyscy piesi mi wchodzą tutaj pod maskę. Come on. O, dobra, mam wolne przynajmniej. Dobra, miejsce docelowe już blisko. Zobaczę zaraz, jak wygląda misja pucharowa. Czy no, wiecie, o co chodzi. Czy mam ją dostępną w ogóle. Jak będzie, to zobaczymy, co to będzie.
Goodbye.
Nara. Także my się widzimy za chwilę po cięciu. No i słuchajcie, ja sobie spróbuję zrobić te wyzwanie. Zobaczymy, co tym razem będzie.
I'm in a hurry. You'll get a big tip when we get to our destination quickly.
Czyli to samo co wcześniej.
Just don't kill us.
Nie zwalniaj poniżej 40 na godzinę, ale to pomimo, że będę jechał ponad 40 na godzinę, to i tak będzie jakiś idiota, który... No i widzicie, i to jest właśnie te wyzwanie całe. Mam ochotę mu wjechać. No i patrzcie, no jak to robić te wyzwania, jak stoi idiota i ja nie mogę w tym momencie już nic zrobić. Sobie fajne wyzwanie zrobiłem. To auto tam cały czas stoi.
I'm in a hurry. You'll get a big tip when we get to our destination quickly. Just don't kill us.
Patrzcie, on cały czas tutaj stoi. To jest po prostu chore, nie? No nie wiem, czy... Wypieprzać ludzie, kurde.
Nie, wątpię, żebym to zrobił. To by musiał się stać cud. Mhm. Prosto super. Niby blisko jestem, a jednak tak daleko. Jedź, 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 gościu, jedź, jedź. Nie, nawet nie próbuj tam wjechać tam, gdzie ja. No patrzcie, gdyby nie on, to bym zdążył na bank. No przecież już byłem na miejscu, co za idiotyczna gra. Kolejne podejście. Ja sobie naprawiłem auto i powiem wam tak, gdyby nie...
I'm in a hurry.
Jakbym miał wcześniej normalnie auto naprawione całe, bym miał normalnie, że wiecie, mogę wyhamować i tak dalej, no to wątpię, żebym tego nie zrobił, gdyby mi to auto wcześniej tam...
You'll get a big tip when we get to our destination, but just don't kill us.
Nie, ale patrzcie, no. Stoi... To nie wiem, czy to jest specjalnie tak zrobione, że ktoś tutaj stoi, czy co, o co tu chodzi. Przecież... Ej, nie mam słów już, nie? Te wyzwania to jest... Te wyzwania są tutaj chore. Teraz ja to widzę. Jakie to jest głupie. Gdyby nie te auto też wcześniej, to bym na bank też zdążył tam. O, jest szansa, że teraz się uda. No, teraz jakoś się wyrobiłem. Ale kurczę, powiem wam, te wyzwania to naprawdę są idiotyczne. Jak mogą auta tak stać na środku drogi i nie można przejechać? Przecież to jest ewidentny błąd gry. Dobra, zrobimy sobie chyba już normalne zadanie. Ale wiecie co? W następnym odcinku. W następnym odcinku i powiem wam tak. Ta seria jeszcze trochę potrwa, także myślę, że w jakimś odcinku też mogę się skupić na tych ciekawostkach ulicznych, żeby po prostu przyszły te punkty PD, żeby jakoś to też ogarnąć, no nie wiem. Trochę jeszcze tego zostało, bo ja i tak jeżdżąc po tym mieście, po tej Barcelonie i tak to co widzę, to i tak od razu wiecie co z tym robię, tak?
Także wszystko to, co widzę, to <clears throat> co się uda, to się uda. Odwiedzić, że tak powiem, tak jak tu piszę, odwiedź tę lokalizację, odwiedzając. A dobra, słuchajcie, wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje oczywiście, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemka.